Siemanuwa, w dzisiejszym odcinku pokażę wam aż sześćdziesiąt sposobów na filmik na YouTube'a. I od razu przed odcinkiem chciałbym powiedzieć o tych bateriach, jak ktoś jeszcze o nich pamięta. Ja już je wrzuciłem, wrzuciłem tam do tego pojemnika czterdzieści baterii. Nie nagrałem tego, bo nie miałem po co jakby. Wiem, że nie mam dowodów, no ale ja wiem, że wrzuciłem. Tak, i przepraszam, jakby tutaj latały takie pyłki malutkie, ale to już nie mogę z tym nic zrobić, więc za to przepraszam i zapraszam was do oglądania. Przed czytaniem chciałbym was przeprosić za to, że jestem znowu na tym samym tle, na tym samochodzie niebieskim, no ale po prostu tu mi się najlepiej nagrywa. I wybaczcie mi, że będę czytał z kartki, ale po prostu tak mi będzie najwygodniej. Więc zaczynamy. Pierwszy sposób to challenge. Co jest bardzo dużo challenge'y. No, Bottle Flipa może już nikt nie nagra, no bo to już jest takie bardziej niemodne, ale na przykład Pizza Challenge też jest bardzo modne, nawet do teraz. Drugi sposób to lifehacki, który bardzo polecam, no bo chyba każdy youtuber nagrał lifehacki. Ja nie znam youtubera, który nie, nie nagrał lifehacków, nie? Tak. Trzeci sposób to Q and A. Chyba każdy wie, o co w tym chodzi. Czwarte, czwarty sposób to moi ulubieńcy. Piąty sposób to What's on my phone, czyli co jest na moim telefonie. Albo y, teraz szósty sposób, co jest w moim plecaku. Siódme, pakuję walizkę. Ósme, vlogi. Dziewiąte, co jest w pudełku. Chodzi w tym o to, że możecie po prostu własną serię stworzyć na YouTube. Jedenaste, poranna rutyna lub wieczorna rutyna, jak kto tam woli. Znaczy możecie i to i to nagrać. Dwunaste, Instagram kontroluje mój dzień. Trzynaste, pranki. Czternaste, ciekawostki. Piętnaste, wyzwania od widzów. Szesnaste, D I Y. Mam nadzieję, że wiecie, o co w tym chodzi. Siedemnaste, co wolisz. Osiemnaste, co dostałem lub dostałam na na przykład święta czy tam na urodziny. Dziewiętnaste, oczekiwania versus rzeczywistość. I dwudzieste, parodie. Dwudzieste pierwsze, typy ludzi. Dwudzieste drugie, moja kolekcja, na przykład, nie wiem, jakieś napoje, czegoś tam, czego macie po prostu kolekcję, możecie to pokazać. Dwudzieste trzecie, poradniki do gier. Dwudzieste czwarte, możecie też nagrać, jak gracie różne gry tam, nie wiem, Fortnite, G T A, co, w co chcecie. Dwudzieste piąte, specjale, na przykład specjal możecie zrobić na sto subów, tysiąc subów, dziewięć tysięcy subów, ile tam chcecie, nie?
Dwudzieste szóste. Moje sposoby na nudę. Dwudzieste siódme. Moja reakcja na hejty. Dwudzieste ósme. Odpowiadam na hejty. Dwudzieste dziewiąte. Dwudzieste dziewiąte. Moje stare zdjęcia. I trzydzieste. Wspomnienia. Trzydzieste pierwsze. Moje stare filmy. Trzydzieste drugie. Jak obrabiam moje zdjęcia. Trzydzieste trzecie. Jak obrabiam moje filmy. Trzydzieste czwarte. Dzień z życia youtubera. Trzydzieste piąte. Moje top aplikacje. Trzydzieste szóste. Kawy. Komentuję filmy widzów. Trzydzieste siódme. Back to school. Trzydzieste ósme. Jak spędziłem na przykład wakacje, czy tam ferie, co chcecie, możecie dać. Trzydzieste dziewiąte. Fanmail. Czterdzieste. Zgaduję wiek youtubera. Czterdzieści jeden. Zgaduję youtuberów lub raperów lub piosenkarzy, kogo tam chcecie. Czterdzieste drugie. Fakty o mnie. Czterdzieści trzy. Mity i ciekawostki z gier. Czterdzieści cztery. Teorie z gier. Czterdzieści pięć. Kiedyś versus dzisiaj, czy tam dziś. Czterdzieści sześć. Moje stanowisko. Czterdzieści siedem. Unboxingi. Czterdzieści osiem. Mój sprzęt. Czterdzieści dziewięć. Czego nie robić na przykład w autobusie. I pięćdziesiąt. Jak nagrywać filmy na YouTube'a. Pięćdziesiąt jeden. Jak zrobić miniaturkę. Pięćdziesiąt dwa. Jak zacząć w ogóle na YouTubie. Pięćdziesiąt trzy. Ozdoby świąteczne. Pięćdziesiąt cztery. Ja versus inni. Pięćdziesiąt pięć. Ukryte funkcje, na przykład w różnych aplikacjach. Pięćdziesiąt sześć. Test, test gadżetów. Pięćdziesiąt siedem. Test słodyczy. Pięćdziesiąt osiem. Moje zdjęcia na telefonie. I pięćdziesiąt dziewięć. Rysowanie, na przykład jak rysujecie, jak macie taki talent. I ostatni już w końcu w tym odcinku, sześćdziesiąty to mój typowy dzień. Tak? Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia i elo!